Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na słodki przepis, który zawsze będzie kojarzył mi się z beztroskim dzieciństwem i mowa tutaj o bloku czekoladowym, którego zdjęcie pokazałam Wam jakiś czas temu na Insta. Będziemy potrzebować kostkę masła, pół szklanki mleka, a także dwie szklanki mleka w proszku, trzy łyżki surowego kakao albo kakao dobrej jakości, trzy czwarte szklanki cukru, dwie paczki herbatników i albo żurawiny w moim przypadku, albo orzechy, albo inne bakalie, na które macie ewentualnie ochotę. Do garnuszka włożyłam kostkę masła, wsypałam cukier i mleko i wszystko doprowadzam do rozpuszczenia, ale uważam, aby mi się nie zagotowała ta moja mieszanka. Następnie dodaję kakao, zdejmuję z ognia i energicznym ruchem mieszam, dodając mleko w proszku. Do połączenia się wszystkich składników. Do tej gęstej masy następnie wsypuję pokruszone herbatniki i żurawinę i delikatnie mieszam, bo nie chcę tych herbatników specjalnie jakoś zgnieść. Następnie wybrałam blaszkę, ta moja ma około dwadzieścia centymetrów długości, włożyłam do niej papier do pieczenia i przekładam naszą gęstą mieszankę do niej, delikatnie ją ubijając, aby powstała dość solidna masa. To wszystko ładnie wygładzam i za chwilę włożę do lodówki na minimum kilka godzin. W moim przypadku jest to cała noc, ale już po kilku godzinach spokojnie ciasto Wam stężeje. Następnie kroję je na kawałki odpowiedniej dla Was szerokości i uwierzcie mi, ten smak jest nie do pobicia. Do kawki idealnie. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam i mam nadzieję, że spróbujecie tego klasycznego przepisu. Do zobaczenia. Pa, pa!